Cześć, witam Was ponownie na moim kanale Konspirit, tutaj Konrad. Kiedy słyszymy słowo joga, bardzo często wyobrażamy sobie młodą, giętką osobę, która wykonuje wymyślne pozy na macie. I jest w tym trochę prawdy, aczkolwiek joga jest czymś znacznie więcej niż tylko formą em, ćwiczeń fizycznych. Jest to tak naprawdę filozofia. Joga zmieniła życie wielu osób, także i moje. Ja sam jestem instruktorem jogi. Joga spodobała mi się aż tak bardzo i tak pozytywnie wpłynęła na moje życie, że zdecydowałem się zrobić certyfikat instruktora jogi, tak aby móc, móc szerzyć tą filozofię i formę spędzania wolnego czasu. I muszę przyznać, że w momencie, kiedy robiłem kurs na instruktora jogi, trwał on praktycznie rok, w pewnym momencie nastąpił przełom, który, który polegał na tym, że po prostu pewnego dnia obudziłem się i przestały mnie interesować, przestały, przestałem się przejmować rzeczami, które wcześniej tak naprawdę wpływały nawet na jakość mojego snu. Żeby podać wam na przy-, jakiś przykład, przestałem przejmować się aż tak bardzo opinią innych, zacząłem zauważać większy sens mojej egzystencji tutaj na świecie. I myślę, że żyjemy w czasach, gdzie wielu z nas jest bardzo zagubionych, nie wiemy za bardzo, jak poruszać się po świecie, jak po nim nawigować. Poszukujemy pewnego raz, pewnego rodzaju sensu istnienia i drogowskazów. I właśnie chciałbym wam przedstawić filozofię jogi jako, jako pewnego rodzaju drogowskaz w naszym życiu. I bardzo często tak naprawdę em, zastanawiamy się, jak możemy zmienić świat. Jest w nim tyle cierpienia, tyle niesprawiedliwości, co możemy zrobić, żeby zmienić świat. Ale filozofia jogi tak naprawdę podkreśla, że zmiana musi zacząć od nas, musi się zacząć od nas. Jeżeli my się nie zmienimy, to tak naprawdę świat nie, się nie zmieni, dlatego że nasze myśli i nasze postępowanie ma bezpośredni wpływ na nasze otoczenie. I o tym właśnie będziemy rozmawiać dzisiaj. Joga opiera się na filozofii, która została zapoczątkowana przez Patanjaliego, który, jak się pewnie domyślacie, żył w starożytnych Indiach. E, a więc Patanjali jako podstawę do filozofii jogi stworzył pewnego rodzaju święty tekst, e, który możemy porównać do Biblii. I ten święty tekst zawiera osiem gałęzi jogi, ale my dzisiaj będziemy skupiać się na dwóch z nich, czyli na yamas i niyamas. To jest coś w stylu dziesięciu przykazań, ale nie ma tutaj tak naprawdę mowy o niebie albo piekle. Są to po prostu wytyczne, które nadają naszemu życiu strukturę, wskazują drogę do wyzwolenia i poczucia integralności. Także zaczynamy!
Ahimsa oznacza tak naprawdę życie w taki sposób, aby nie przynosić krzywdy, przynosić krzywdy innym istotom żywym poprzez nasze myśli, słowa lub czyny. Chodzi tutaj tak naprawdę o życie z dużą dozą empatii, zrozumienia i miłości wobec wszystkich żywych istot. I najpierw spójrzmy na sutrę numer dwa trzy pięć Patanjaliego, która głosi: kiedy osoba jest mocno osadzona w niestosowaniu przemocy, wszelkie wrogości w jej obecności znikają. Chodzi tutaj tak naprawdę o koncept, który twierdzi, iż nasze myśli mają bezpośredni wpływ na nasze życie, ale też na nasze otoczenie, na życie innych. I aby lepiej zilustrować ten, tą teorię, spójrzmy na kolejny cytat, który głosi: uważaj na swoje myśli, stają się słowami. Uważaj na swoje słowa, stają się czynami. Uważaj na swoje czyny, stają się nawykami. Uważaj na swoje nawyki, stają się charakterem. Uważaj na swój charakter, staje się twoim przeznaczeniem. Czyli autor tego cytatu tak naprawdę mm, pokazuje nam przestrogę, która mówi: bądź świadomy swoich myśli, ponieważ prędzej czy później one się zmaterializują i staną się twoim przeznaczeniem. Dobrze, i teraz tak, jak możemy praktykować ahimsę w życiu codziennym? Jeżeli chodzi o nasze myśli, chodzi tutaj o pozytywne nastawienie do innych, ale też do nas samych. Może to być związane z naszym wewnętrznym dialogiem, bycie świadomym, kiedy zaczyna on być negatywny i krytyczny wobec nas samych i po prostu staranie się, um, starać się zmienić ten dialog na bardziej pozytywny. Jeżeli chodzi o nasze słowa, chodzi tutaj o nie, nie mówienie negatywnie o, o osobach za ich plecami, brak plotkowania, staranie się mówić tylko rzeczy pozytywne. Myślę, że tutaj możemy tak naprawdę wliczyć zasadę, taką złotą zasadę, która mówi: jeżeli nie masz nic pozytywnego do powiedzenia, nic miłego do powiedzenia, to po prostu zamilcz. Jeżeli chodzi o czyny, chodzi tutaj oczywiście jak najbardziej o brak fizycznej e, przemocy, ale też może tutaj chodzić o e, zwracanie uwagi na to, skąd pochodzą produkty, które spożywamy. E, może też chodzić tutaj o wspieranie organizacji, które, które przyczyniają się do pokoju na świecie. Jeżeli chodzi o środowisko pracy, chodzi tutaj o brak pomówień pracowników za plecami, brak plotkowania, wzbranianie się przed tym takim tak zwanym chorym wyścigiem szczurów, prawda? Czyli tak naprawdę tworzenie wokół nas środowiska harmonii, zrozumienia i empatii.
Satya to zasada mówienia prawdy oraz bycia szczerym. E, chodzi tutaj o em, zgodność naszych myśli, słów oraz czynów, ale także o powstrzymywanie się od kłamstw oraz manipulacji. Satya zachęca nas do bycia szczerym, ale przede wszystkim wobec nas samych. Może to się na przykład wiązać się z zakończeniem toksycznego związku lub toksycznej przyjaźni. Em, Chodzi tutaj o prawdomówność. E, Może też na przykład wiązać się to z zaprzestaniem pokazywania zakłamanej rzeczywistości w mediach socjalnych, e, ale także e, chodzi tutaj po prostu o bycie miłym i bycie otwartym. Asteya polega na nieprzywłaszczaniu sobie tego, co nie należy do nas. I wydaje się to dość oczywiste, ale tutaj zaliczamy o wiele więcej konceptów. E, możemy tutaj zaliczyć na przykład brak wszelkiego rodzaju oszustw w każdej formie, em, także bycie punktualnym. Rzadko kiedy zdajemy sobie sprawę z tego, że w momencie, kiedy się spóźniamy, tak naprawdę okradamy drugą osobę z jej czasu. Em, Też tutaj chodzi o e, mądre rozporządzanie zasobami, na przykład wodą, elektrycznością, ale także i jedzeniem. Em, Też tutaj możemy zaliczyć e, mm, respektowanie własności intelektualnej, ale również e, ta zasada zachęca nas do tego, aby praktykować wdzięczność i skupiać się na rozwoju duchowym zamiast na gromadzeniu dóbr materialnych. Brahmacharya to zasada umiarkowania i wstrzemięźliwości, szczególnie w kontekście energii seksualnej. Chodzi tutaj tak naprawdę o kontrolę naszych żądzy i naszych emocji i staraniu się, em, skoncentr- i starać się skoncentrować tą energię na rozwoju duchowym i osobistym. Możemy tutaj na przykład zaliczyć unikanie oglądania e, pornografii, konsumowania pornografii. Możemy też tutaj zaliczyć staranie się nie traktować drugiej osoby jako obiektu seksualnego, ale też e, możemy tutaj tak naprawdę mm, podpiąć e, szacunek dla ciała drugiej osoby, ale też dla naszego własnego ciała. Aparigraha oznacza nieprzywiązywanie się do rzeczy materialnych i niematerialnych. E, Aparigraha zachęca nas do praktykowania minimalizmu, czyli staraniu się nie akumulować e, niepotrzebnych dóbr materialnych. E, Zachęca też nas do powstrzymywania się od zachłanności, od wzbogacania się kosztem innych, ale co ciekawe też, em, zachęca nas do, po- przestrzega nas przed em, przywiązaniem do rzeczy, miejsc e, oraz ludzi. E, Czyli tak naprawdę zachęca nas do bycia otwartym na zmiany. E, Też zaliczamy tutaj e, prostotę i szacunek do tego, co już posiadamy.
Podsumowując, dziś omówiliśmy pięć zasad Yamas, czyli są to zasady moralne, natomiast w kolejnym materiale zajmiemy się częścią Niyamas, czyli tak naprawdę praktykami, które mają za zadanie przybliżyć nas do rozwoju duchowego. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Was pomocny. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, jak możemy wdrożyć w życie praktyczne Yamas, które dziś omówiliśmy, zostawcie proszę to w komentarzu. Jestem bardzo ciekaw, co macie do powiedzenia na ten temat. Pozdrawiam.